Siemaneczko, z tej strony Mixek i witam was w kolejnym filmiku z tego kanału. I dzisiaj sobie gramy w taką giereczkę na telefon. Wiem, zawsze nagrywałam na przykład Minecrafta, Bedwarsy, takie rzeczy, ale dzisiaj zdecydowałam powrócić jakby do takich gier. No, więc jeżeli byście chcieli więcej, zostawiajcie łapki, subiki. Ja bardzo wam będę dziękował. No, więc zaczynamy. Widzicie, w tej grze jakby chodzi o to, że właśnie gramy sobie jakby w piłeczkę. Pewnie ją znacie. Ja w nią nie grałem tak długo, że nie dziwcie się, że będę takim mini noobem. Jeżeli chcie, chcecie Fortnite'a na moim kanale, zostawiajcie no dwie łapeczki, to już będzie, będę w nagrywaniu Fortnite'a, bo akurat w Fortnite jakiegoś konta dobrego nie mam, a nie będę bym nagrał. Więc no widzimy, tu już pięć dwa. Na, na moje umiejętności jest tak trochę średniawo, bo no da się lepiej, chociaż dawno nie grałem widzowie, więc no nie wiem. Czemu ja tak się rozgaduję na filmach? Misiek Minecraft, y, tam macie y, dużo shortsów. W sumie wam o tym mówiłem. Niektóre się lepiej przyjęły, niektóre gorzej. No, widzimy osiem pięć. Taki cudny wynik nie jest, ale jakieś dziewięć, no to już lepiej. Albo jeżeli chcecie więcej z tej gry, to piszcie w komentarzach. No to napiszcie albo Fortnite, albo no, piszcie albo Fortnite, albo telefon. No to będę wiedział, no to telefon, no to będą właśnie takie gry mobilne. Takie jak powinny na kanale gamingowym, ale są na tym. Albo takie, no z kompa. No to napiszcie telefon komp, no będę wiedział. Ale z telefonu to nie będę na jakiejś grze się skupiał jakoś dużo więcej, tylko będę tak grał, tak samo jak na kompie. Super. Ogólnie mówcie mi, jak y, mnie słychać, bo ja nie wiem. Widzimy, taka ręka trwa około dwóch i pół minutki, więc zagramy sobie jeszcze z trzy. No, widzicie, amatorska liga, bo nie grałem za dużo w tą grę, grałem jakieś pół roku temu. No, reklamy też, nie, nie mam na to wpływu, ale widzimy się po reklamie, żeby nie zanudzać was.
Widzimy, jestem po reklamie, już wchodzi, wchodzimy razem do nowej arenki. Widzimy, gramy przeciwko jakiemuś, kto nie przegrał ani jednego meczu od pięciu. Ja przegrywałam, jak ostatnio grałam, dlatego muszę się skupić. No, widzimy pierwszy gol. Według mnie pierwszy gol jest taki zapowiedziawczy, czy kto wygra, ale ja mogę zostać zamrożony, czego bardzo bym nie chciał. dwa zero. Widzimy, odzywam się ciszej trochę, bo nie jakoś wiecie chyba, no nie jestem w najlepszej formie. Nie nagrywam długo dosyć. O nie, już jest dwa dwa. Dobra, mamy trzy dwa z takim gościem, który jest dosyć dobry. Kiedyś to bym go osiem zero pewnie porobił, a teraz to tak trochę gorzej mi idzie. Nie zwracajcie uwagi na lagi. Tak już musi być. Wszystko trzy trafiam pięć trzy. Widać, to moja forma w tej grze się akurat podtrzymała na chwilę. To nie znaczy, że w następnych odcinkach możliwe, że z tej gierki będzie tak samo. No niestety. Gol. No, sześć cztery. No dziękuję za zamrożenie mnie. Jak mogłeś. Mój własny przeciwnik mnie zamroził. I tak z nim wygramy, widzowie. Prawdopodobnie. Ale też prawdopodobnie nie. Szybkość sobie dał. No, siedem, sześć, dwanaście sekund do ugrania arena. Ale będzie remis. Albo wygrana. No, osiem sześć z takim... No, grałem w miarę. Tak samo jak ja na moim poziomie. Tak samo mówiłem, no reklamy mogą się pojawić, nie ma na to wpływu. A jeżeli tylko będę mógł, to będę próbował je pomijać. Tu widzimy jakaś nagrodę. Tu już. Ogólnie nie było mnie z trzy dni w domu. Nie nagrywałam. Co to jest? Widzowie. Jecie, bo ja nie. Jest jakaś karnet? Dobra, mamy. Jeszcze jeden prezencik odbieramy. To się tak robiło? O. piętnaście? Dużo. Chociaż ja się nie znam na takich grach. Może mało. No, gramy jeszcze raz.
sześć i pół minuty tak około ma materiał. Się orientuję. O, teraz to będzie trudno. Ja mam wygrana, wygrana, przegrana, remis, przegrana. Więc a chłop ma jeden przegraną i same wygrana. Ma dużo lepsze skiny ode mnie. Eee, co jest? Chłopa czy mnie wywaliło? Bo ja już nie wiem. Laga miałam. Super. Dobra. Dwa, trzy. To jest Messi, jak dobrze. Nie dziwcie się, że w niku jest Misiek Minecra, bo po prostu w tej grze był za krótki nick, za długi znaczy, i już <laughs> nie da się dłuższego, więc chciałem no chociaż ten Misiek Minecra. Niż Misiek. Dobra, trzy cztery, ale pomylił mi chłop T. No i teraz akurat jak trafię na pięć trzy, o, wy tych gusty używacie. No niestety trafił na sześć trzy, więc no mówiłem wam, w formie takiej to go nie pokonam. Wcześniej to bym go pokonał, o nie. Nie, zamroź. No to nie, to takiego czegoś to, to bym nie obronił. Chociażbym nawet był. Dzięki, dzięki. Chłopie, wywala go. Na czerwono był u niego internet. Fajnie. osiem cztery. No, widzimy. Tu już żółta kartka. No tu, oj, gol na osiem pięć. Więc to fatalny wynik, widzowie. Widzimy się na kolejnej arenie. Widzimy kolejna arenka. Prawdopodobnie to będzie ostatnia na tym odcineczku, chociaż nie wiem. Bo tak półtorej minutki. Ogólnie nie wiem, kto w końcu ma lagi. Dostanie jeszcze żółtą kartkę. Nie dostał. To jest Niemiec killer. Zabijacz, zabójca? Ja się nie znam na angielskim. Jestem duchem? Widzowie?
Ach. Ej, coś laguje. No wywala go. Fajne lagi, gościu. Zmieść się bez lagów, wiesz? Widzimy... Ma farta, bo ma lagi. I mi szczególnie bardzo laguje. Fajnie. Ja tu przeze mnie widzowie, tu przeze mnie przelatuje. Tak dosłownie przelatuje. Widzicie, jakie lagi? Dzięki. Chłopie. O, osiem zero. Fajne zakończenie odcineczka. Aha, Invisibility. Nie, widzowie. Jeszcze chłopa wywala. dziewięć, osiem, siedem, sześć. Ciekawe, czy wbiję, czy już wygram to walkowerem. No nie, no bot za niego gra. No ja mam połączenie chyba trzy kreski i on jeden. Tak trochę gorszy ma. Tak weź teraz odczytaj, która to prawidłowa piłka. Czemu ona jest złota, a nie żółta? Widzowie, tyle. No więc dziękuję za oglądanie mojego odcinka. Wpadajcie na kanał Speca, Azora, Wilko, Demona. No, Koks jeszcze nie ma, ale będzie miał i na kanał Pisek, więc trzymajcie. Jeszcze na reakcję byście wbili, więc trzymajcie się, widzowie. Do zobaczenia.